Cały czas zwiększają swoje wyniki finansowe, coraz lepsze przychody, coraz lepszy zysk, ale na giełdzie nie rosną i to nie rosną od dłuższego czasu. Mowa tutaj o grupie kapitałowej Kruk. Pytanie, czy to się może zmienić w najbliższym czasie? O tym dzisiaj sobie porozmawiamy, no bo pomówimy właśnie o grupie kapitałowej Kruk, która jest w tym momencie po 422 zł, co oznacza kapitalizację 8,2 miliardy, niecałe 8,2 miliardy i biorąc pod uwagę ostatni rok praktycznie nic tutaj się nie zmieniło przez ostatnie 12 miesięcy, minus 4,9%. Ok, dywidenda ja wiem, że tam jest, ale ta stopa dywidendy nie jest jakaś zabójcza, tak bym to określił. Zauważmy, ostatnio 18 zł wypłacone, gdzie mamy 422,20 w tym momencie i to była najwyższa dywidenda w historii. Ta dywidenda od wielu lat z jedną tylko przerwą tutaj w spółce jest. Prawdopodobnie ona będzie dalej, chociaż może troszeczkę się zmienić. O tym też sobie dzisiaj porozmawiamy, także dzisiaj podsumujemy to, co się działo w spółce Kruk. No a biorąc pod uwagę samą grupę Kruk, myślę, że wiele osób kojarzy mniej więcej, czym oni się zajmują. Zanim przejdziemy do omawiania grupy Kruk, to jeszcze partner dzisiejszego odcinka, a partnerem odcinka jest XTB, w którym jeżeli inwestujesz tak jak ja, czyli w akcje lub ETF-y, albo chcesz zacząć inwestować w akcje lub ETF-y, to do miesięcznego obrotu 100 tysięcy euro prowizja wynosi 0%. A jak nie wiesz, w jaki sposób kupić, sprzedać pierwsze akcje, założyć swoje konto, to na końcu tego odcinka jest odnośnik do filmu, w którym to dokładnie tłumaczę. Jeszcze dwa ogłoszenia duszpasterskie. Pierwsze to jest takie, że jeżeli jesteś zainteresowany inwestycjami, spółkami, a podejrzewam, że jesteś, skoro jesteś na tym kanale, to jutro o godzinie 18 na kanale Rankia Polska odbędzie się live, w którym będę mówił o ciekawych spółkach na końcówkę 2024 roku. Kanał Rankia Polska można zasubskrybować, ja subskrybuję. I w opisie do tego filmu i też przypiętym komentarzu jest link, warto dać to, żeby powiadomić się o właśnie tym webinarze. O godzinie 18 wtorek będziemy rozmawiać właśnie o ciekawych spółkach na koniec tego 2024 roku. Myślę, że naprawdę bardzo ciekawy webinar. I jeszcze jedno ogłoszenie duszpasterskie, już tutaj ostatnie. Jeżeli jesteś z Wrocławia albo będziesz we Wrocławiu już niedługo, to 24 października odbędzie się kolejne wydarzenie Made in Wrocław, gdzie będzie gala Expo, gdzie będą wystawiać się różne startupy, firmy na wczesnym etapie rozwoju, ale nie tylko. W tym momencie rejestracja jest bezpłatna, można odebrać bezpłatny bilet. No i tutaj mamy wiele różnych firm z różnych branż, chociażby VetUp, czyli ta branża weterynaryjna, która bardzo mocno w tym momencie się rozwija. To są zazwyczaj spółki na wczesnym etapie rozwoju. Na pewno Biokam jest ciekawy, to są takie kapsułki endoskopowe do badań układu pokarmowego.
Więc to jest coś, myślę, że bardzo innowacyjnego, ale są też spółki większe, chociażby będziemy mieli do czynienia ze spółką Green Zebras, która niedawno zadebiutowała na polskiej giełdzie. Pewnie będzie można z przedstawicielami chwilkę porozmawiać, więc moim zdaniem ciekawe wydarzenie. W tamtym roku byłem, w tym roku też się wybieram. Wiele różnych firm będzie się wystawiać. Myślę, że warto zobaczyć, jak to wygląda od środka. Link do wydarzenia w opisie filmu i też przypiętym komentarzu. A my przejdźmy sobie właśnie do grupy Kruk. Podejrzewam, że większość z nas wie, czym się Kruk zajmuje. To jest ściąganie wierzytelności. I oczywiście ta branża nie ma zbyt dobrego PR-u ze względu na to, że były tam spółki, firmy, które nie działały do końca zgodnie z prawem i przez to ta branża nabrała takiego złego wydźwięku, ale biorąc pod uwagę grupę kapitałową Kruk, raczej tutaj nie przyczepiamy się do samej spółki ze względu na to, że jest to podmiot o ugruntowanej pozycji, podmiot, który od wielu lat ściąga te wierzytelności, raczej ma dobre opinie. No biorąc pod uwagę ich doświadczenie, zauważmy 26 lat doświadczenia w Polsce, 17 lat w Rumunii, 9 lat we Włoszech, 8 lat w Hiszpanii. Zauważmy, jak oni mają potężny udział w rynku. 40% udziału w rynku w wierzytelnościach detalicznych niezabezpieczonych w Polsce, w Rumunii to jest 54%, Włochy 35%, ogromny rynek, Hiszpania 31%, więc mówimy o rynkach, gdzie jest naprawdę bardzo dużo, bardzo dużo osób, tak, no bo biorąc pod uwagę całą Europę, i Włochy, i Hiszpania, i Polska to są te kraje z największą liczbą ludności, wszystkie są w pierwszej dziesiątce, tak, no na pierwszym miejscu kto jest? Chyba Niemcy, pewnie na drugim Francja, na trzecim, no biorąc pod uwagę całą Europę, nie tylko Unię, to pewnie Wielka Brytania, albo może Wielka Brytania przed Francją, no ale później pewnie są gdzieś Włochy i Hiszpania. Więc tutaj mówimy o naprawdę bardzo dużych rynkach pod względem liczby ludności, a tutaj Kruk ma bardzo potężne udziały właśnie w tym rynku. No więc to jest rzeczywiście spółka, która od wielu lat działa właśnie w przypadku różnych rynków. Co jest ewentualnym problemem, co może nasuwać się jako ewentualny problem? No ewentualnym problemem jest właśnie ta wielkość tej spółki. Ja mówiłem o tym, że oni są potężni. W tym momencie 8,2 miliarda złotych kapitalizacji, więc jak mówię, podmiot potężny. I problemem jest to, że no jest niewiele rynków, na którym oni mogą wejść i będzie to jakiś taki znaczący rynek dla nich. To znaczy, zauważmy, mamy tę Polskę, Rumunię, Włochy, Hiszpanię. Ostatnio weszli na rynek francuski i tam pewnie będą się rozwijać, z tym, że w Kruk do tej pory to wyglądało tak, że jeżeli mamy rynek, na którym już jesteśmy od wielu lat, to z niego jesteśmy w stanie coraz więcej wyciągać kasy, a rozkręcenie nowego rynku to są jednak lata i to jest pewien czas, który musimy na to poświęcić. Więc ja nie sądzę, żeby z rynku francuskiego teraz były jakieś fajne, fajne pieniądze. Bardziej liczyłbym na zwiększanie właśnie udziału w rynkach chociażby włoskim czy hiszpańskim. Więc tutaj spokojnie podchodzę do Francji. No ale gdybyśmy mówili o jakichś kolejnych rynkach, na którym oni mogą wchodzić, no to tutaj się robi pewien problem. Oczywiście jest kilka jeszcze rynków takich i europejskich, i ewentualnie może też zagranicznych, znaczy pozaeuropejskich, na które mogą wejść, ale tych rynków nie jest jakaś ogromna, ogromna liczba. Zresztą oni niedawno informowali w raporcie za 2023 rok, że skala działalności w Czechach, Słowacji odbiega od skali działalności Kruka na pozostałych rynkach. Czeski i słowacki rynek ma ograniczony długoterminowy potencjał wzrostu, dlatego rozpoczęli tam przegląd opcji strategicznych i później poinformowali, że z uwagi na skalę działalności podjęli decyzję o wstrzymaniu dalszych inwestycji w pakiety wierzytelności na tych rynkach. No, to są zbyt małe rynki dla Kruka i to jest pewne ograniczenie, no tak to trzeba jednak tutaj określić. Oczywiście, jak mówię, wciąż mogą się rozwijać na tych rynkach, na których są. Wciąż jeszcze jest kilka rynków, które nie są przez nich dobrze spenetrowane. No wchodzą teraz na Francję. Francja może być tym bardzo ciekawym rynkiem w perspektywie kilku najbliższych lat. No ale to nie jest tak, że oni będą wchodzili na jakieś bardzo małe, małe rynki. To im się po prostu operacyjnie nie opłaca. No i biorąc pod uwagę jakby grupę kapitałową Kruk, ktoś może stwierdzić, no ale zaraz, w sumie tak to czemu te banki w ogóle sprzedają te wierzytelności? A są różne powody, jeżeli chodzi o sprzedaż wierzytelności właśnie do firmy Kruk, czy do firm takich jak Kruk. No jednym z tych powodów, myślę, że może nawet głównym z tych powodów jest to, żeby obniżyć sobie wskaźnik tych kredytów NPL, czyli tych takich kredytów zagrożonych, które właśnie Kruk może skupować. No, bardzo często to ma konsekwencje nawet w kontekście dywidendy. No, chociażby polski KNF co roku publikuje takie stanowisko w sprawie polityki dywidendowej banków i na przykład w sprawie właśnie polityki dywidendowej w 2024 mówi wprost, że jeżeli ktoś chce wypłacić 75 do 75% zysku z 2023 roku, no to tych udział NPL, czyli tych kredytów takich zagrożonych z uwzględnieniem instrumentów dłużnych na poziomie nieprzewyższającym 5%. Więc tutaj bankom nawet opłaca się bardzo często sprzedać te wierzytelności, no i dzięki temu oczywiście Kruk może dalej się rozwijać. Mniej więcej w ten sposób to wszystko działa. No i patrząc na grupę kapitałową Kruk, możemy sobie zauważyć, że wskaźnikowo oni nie są jakoś mocno wyceniani. No cena do zysku 7,7 przy wskaźniku ROE 25,8 prawie. No można powiedzieć, że bardzo, bardzo ładnie to wygląda. Jeżeli zobaczymy na kurs akcji, ten taki trzyletni, no to zauważmy, że rzeczywiście w 2022 roku, w drugiej połowie i w pierwszej połowie 2023 mieliśmy mocne wzrosty, ale od roku, około roku, nawet ponad rok jest stagnacja na kursie. Między 400 zł a 450, 460, mniej więcej tak to w tym momencie wygląda cały czas. No patrząc na same wyniki finansowe, no to zauważmy, przychody tutaj cały czas rosną. Były tam oczywiście problemy w 2020, ale ogólnie mamy wzrost tych przychodów. Zyski tak samo rosną i to rosną cały, cały czas, więc no tutaj mówimy o tym, że od strony finansowej jest wszystko w jak najlepszym porządku. Dywidenda też tam jest, jak mówiłem, ta dywidenda pod względem stopy samej dywidendy no nie jest porażająca, 3-4%, no 2, 3, 4%, tak to trzeba określić i raczej nie spodziewamy się jakichś takich potężnego wzrostu tej dywidendy, więc to może być ewentualnie jakiś tam powiedzmy problem. No czy Kruk miał jakieś problemy po drodze? Były pewne zawirowania, tak? No najpierw mówiliśmy o tym, że właśnie te wychodzą z Czech i Słowacji. To mogło mieć jakiś tam wpływ na zachowanie inwestorów, chociaż no to nie były nigdy jakieś takie kluczowe rynki, jeżeli chodzi o Kruk, ale mieliśmy też informację właśnie w wynikach za 23, że Urząd Celno-Skarbowy prowadzi kontrolę odnośnie podatku dochodowego za lata 2018-2020. Uwzględnili rezerwę 28,5 miliona na ewentualną zaległość podatkową, tak? No ale to też nie jest coś, co mogłoby wywrócić spółkę, tak? Nawet gdyby tę sprawę przegrali. 2, 18, 19, 20, no biorąc pod uwagę obecne wyniki finansowe, no to tutaj mamy, można powiedzieć, przepaść. Bo jak sobie zobaczymy na te wyniki za 2018 330 milionów, 2019 270, 2020 81 milionów, więc nawet gdyby mieli jakiś dodatkowy podatek zapłacić, no to biorąc pod uwagę teraz te okolice miliarda złotych, no wydaje się niezbyt wymagające dla spółki Kruk, przynajmniej tak na to bym patrzył, ale też mieliśmy później pewne problemy. W wynikach za pierwsze półrocze powiedzieli, że przychody w Hiszpanii, Hiszpania jeden z kluczowych rynków dla Kruka, wzrosły do 166 milionów plus 17% rok do roku. Tu jest wszystko ok. Na koniec czerwca Kruk rozpoznał negatywną aktualizację wynoszącą minus 36 milionów złotych, głównie ze względu na niższe spłaty w drugim kwartale. No i tutaj właśnie był ten problem, że oni odnotowali i wyższe opłaty sądowe i też biorąc pod uwagę właśnie ten rynek hiszpański, te sprawy toczyły się trochę dłużej i był taki większy odpis. Oczywiście te odpisy często są w przypadku spółki Kruk, ale one są bardzo, bardzo niewielkie, tak? To tutaj mówiliśmy o takim większym i inwestorzy pewnie zastanawiali się, czy tutaj nie jest to jakaś taka stała tendencja, czy ten rynek hiszpański nie będzie troszeczkę zwalniał w najbliższych miesiącach, w najbliższych kwartałach. Tego mogli się rzeczywiście inwestorzy obawiać, nawet obawiać dosyć, dosyć mocno. Ostatecznie wydaje się, że tutaj te obawy były na wyrost, bo mamy wstępne dane za trzeci kwartał, do tych wstępnych danych za chwilkę sobie przejdziemy. No, biorąc pod uwagę sam kwartał drugi, samo pierwsze całe półrocze, tutaj ciężko się jakkolwiek do spółki mocniej przyczepiać właśnie ze względu na wyniki finansowe. Oczywiście mamy wzrost kosztów chociażby sądowych o 31 milionów złotych, spowodował wzrost wskaźnika kosztów operacyjnych do spłat do poziomu 26 względem 23% kwartał wcześniej, więc to ewentualnie mogło być jakoś negatywnie odebrane, no ale z drugiej strony cały czas mamy pozytywne odchylenie od wpłat rzeczywistych od planowanych 207 milionów wobec 253 rok wcześniej, więc jest cały czas bardzo, bardzo mocny ten wskaźnik, nie tak mocny jak rok wcześniej, ale jednak cały czas tutaj mocno. Biorąc pod uwagę segmenty, sektory geograficzne, też raczej ciężko się, myślę, że do spółki przyczepić. Zresztą biorąc pod uwagę taki obraz zbiorczy, bo to jest, myślę, że najbardziej istotne, no to możemy zobaczyć tutaj już patrzymy nakłady na portfele nabyte. One cały czas są, myślę, że na dobrym poziomie, ale dla nas najbardziej interesują spłaty na portfelach. Tutaj pamiętajmy o tym, że jeżeli mamy jakieś nakłady na portfele, to bardzo często to działa troszeczkę z opóźnieniem. To nie jest tak, że od razu to wchodzi w te spłaty na portfelach, tylko właśnie to działa z opóźnieniem często do kilku kwartałów, czyli te mocne nakłady w tym momencie będą powodowały za rok, za 2 lata dużo większe spłaty, w ten sposób na to patrzymy. I te spłaty cały czas się powiększają. Zauważmy, biorąc pod uwagę tutaj rok do roku mamy cały czas wzrosty, nawet często kwartał do kwartału mamy wzrosty. Nie zawsze, w trzecim kwartale zresztą też tak nie było, o tym sobie za chwilkę powiemy, ale zazwyczaj tak jest. EBITDA gotówkowa też bardzo ładnie rośnie, więc tutaj no ciężko się jakkolwiek przyczepić. Okej, ktoś może powiedzieć i rynek tak troszeczkę to zweryfikował, że ten drugi kwartał 24 jest gorszy pod względem chociażby EBITDA gotówkowej niż ten pierwszy kwartał 24, ale w tym pierwszym kwartale 24 było kilka takich, znaczy zarząd powiedział, że ten pierwszy kwartał 24 był wyjątkowo dobry, a ten drugi kwartał 24 już był dobry, ale taki jak się spodziewa spółka pokazywać wyniki w przyszłości. Mniej więcej tak to wygląda, jeżeli chodzi właśnie o grupę kapitałową Kruk. No i pamiętajmy o tym, że bardzo ważne właśnie w tego typu działalnościach jest finansowanie. Kruk musi mieć cash na to, żeby pozyskiwać wierzytelności. Kruk jest mniej zadłużony niż jego konkurenci. Co to oznacza? To oznacza, że są w stanie na mniejszym procencie pozyskiwać ten dług, a to oznacza, że są w stanie dawać lepszą cenę za wierzytelności. To jest, myślę, że istotna informacja. No, biorąc pod uwagę te wskaźniki odnośnie zadłużenia, one wciąż są na takim dobrym poziomie. Dług netto do EBITDA gotówkowej 2,4, poziom maksymalny 4. Więc można spokojnie dalej się zadłużać, tak, bez jakichś tutaj większych problemów, więc to jest na pewno plus, jeżeli chodzi o Kruk. No i Kruk też podał wyniki za trzeci kwartał. Te wstępne wyniki za trzeci kwartał, mówimy tutaj o spłatach z portfeli i też nakładach na portfele. Spłaty w trzecim kwartale 864 miliony złotych, więcej 10% rok do roku, 2% mniej w stosunku do drugiego kwartału i odchylenia wpłat rzeczywistych od planowanych wyniosły 91 milionów złotych. Spłaty były wyższe o 12% od księgowych założeń. A jeżeli chodzi o inwestycje, 743 miliony zainwestowali w portfele o nominale 3,4 miliarda. Biorąc pod uwagę rok wcześniej, to było 812 milionów. Zresztą tutaj możemy sobie zobaczyć, ja tutaj w profesjonalnym programie Paint zrobiłem taką, porównałem właśnie ten trzeci kwartał z tym, co było do tej pory i zauważmy, nakłady na te portfele 743 miliony jakoś mocno nie odbiegają od tego, co było w ostatnich kwartałach. Z kolei spłaty na portfelach, no właśnie, są gorsze kwartał do kwartału. Ja mówiłem, że rzadko, ale od czasu do czasu dzieje się tak, że te spłaty są gorsze kwartał do kwartału, ale oczywiście rok do roku są o wiele, o wiele lepsze. Zauważmy, że biorąc pod uwagę tę spłaty, no to one są tylko gorsze od drugiego kwartału 24, a tak te wszystkie pozostałe kwartały są gorsze od tego trzeciego kwartału 24. Już no, trzeci kwartał z rzędu przekraczają i to grubo przekraczają 800 milionów złotych. Myślę, że już na stałe weszli do tej, przebili tę barierę 800 milionów złotych, gdzie jeszcze do niedawna, no 2-3 lata temu mogli pomarzyć nawet o 700 milionach złotych, więc rynek na to zareagował, co ciekawe, negatywnie. Tam były spadki kilkuprocentowe. Ja przyznam, zaskoczony byłem tą negatywną reakcją rynku. Ja nie mówię, że to są jakieś wyniki świetne, ale to są wyniki, których ja się mniej więcej spodziewałem. Mniej więcej spodziewałem się tego, co mieliśmy w drugim kwartale 24 i to dostaliśmy, mniej więcej oczywiście. Więc mnie te wyniki jakoś zbyt mocno nie zaskoczyły. Biorąc pod uwagę to, że właśnie te spłaty powinny się poprawiać wraz z większymi nakładami na portfele, to jestem spokojny o spółkę. Oczywiście ktoś może powiedzieć prawo. Tutaj może to prawo się zmieniać i mieliśmy takie różne zawirowania, tak? Jeszcze rok temu mówiliśmy o tym, że ustawa odnośnie windykacji się zmieni i to miało być tak, że ta windykacja mogła być realizowana tylko przez firmy windykacyjne działające w formie spółki akcyjnej, no to można powiedzieć krukowi wisi, ale też mówimy o tym, że niemożliwe miało być prowadzenie czynności w stosunku do należności przedawnionych i konsumenci mieli mieć możliwość wniesienia sprzeciwu przeciw prowadzeniu działań windykacyjnych. No i tutaj właśnie też jakby ta osoba, od której dług mamy i chcemy ściągnąć ten dług, była troszeczkę bardziej chroniona pod takim względem, że mogła łatwo iść do sądu i my nie mogliśmy tutaj jako windykatorzy nic zrobić. Takie były założenia tej ustawy. Ale co się wydarzyło? No, wydarzyło się to, że trafiła do sejmowej zamrażarki i na ten moment nie wiemy, co tutaj będzie dalej. To oczywiście jakby ryzyko prawne zawsze jest w przypadku takich spółek jak chociażby Kruk. A co się w tym momencie też w Kruku dzieje? No Kruk, jak mówiłem, może się spokojnie zadłużać i teraz trochę się zadłuża. Mówiąc trochę, mam na myśli do 75 milionów, bo jest emisja obligacji do 75 milionów, jedna obligacja 100 zł i tutaj oprocentowanie WIBOR 3M plus marża 300 punktów bazowych. No w tym momencie to jest 8,84, tak, ale pamiętajmy, WIBOR 3M plus marża. Na 5 lat odsetki 3 miesięczne. Oczywiście można się zapisać, ta jedna obligacja to jest 100 zł. Jeżeli chodzi o czas, kiedy można się zapisać, do 18 października, czyli jeszcze kilka dni w domu BDM można się tam zapisać na te obligacje. Kruk bardzo często wypuszcza obligacje, oni są aktywni na tym rynku. No biorąc pod uwagę jakby ich strukturę działania, oni mówią, że cały czas to jest ta doskonałość inwestycyjna, tak? Czyli coraz lepiej wyceniają te portfele wierzytelności, ale z drugiej strony też mamy rozwój działalności operacyjnej, czyli tych procesów analitycznych, technologicznego, rozwój bezpieczeństwa. No może bardziej rozwój procesów analitycznych powoduje, że te spłaty na portfelach są coraz wyższe i raczej nie spodziewamy się, żeby to się miało zmienić. Jak mówiłem o tych właśnie spłatach, to też warto zauważyć, Sobiesław Kozłowski, tutaj mieliśmy wywiad w parkiecie, on mówił, że rynek zakłada lekką poprawę wyników w 2025, zysk netto 1,15 miliarda złotych i raczej już no, nastawiamy się na to, że to będzie powyżej miliarda złotych. Mocniejsze wzrosty mają przyjść w 2026 i tutaj mówimy, że największy zwrot z inwestycji następuje nieco później, spłaty są rozłożone mocniej w czasie. Inwestycje o wartości 900 milionów w pierwszym półroczu w wykonaniu Kruka będą wpływały na wyniki nieco później. To, o czym wcześniej sobie mówiliśmy. Biorąc pod uwagę też spółkę, właśnie patrzyliśmy na Hiszpanię. Oczywiście inwestorzy troszeczkę się obawiali właśnie tej informacji z Hiszpanii. No jednak ten trzeci kwartał raczej uspokoił, tak? No bo mówimy właśnie o tym, że jeżeli chodzi właśnie o chociażby rynek hiszpański, to spółka w komunikacie powiedziała, że większość z tych spłat pochodziła z zagranicy. Cieszy mnie szczególnie poprawa spłat w Hiszpanii względem drugiego kwartału, więc no tutaj mieliśmy do czynienia z tymi problemami w drugim kwartale, teraz już tych problemów po prostu To po prostu nie ma, więc to jest też, myślę, że plus. I też Sobiesław Kozłowski tutaj zwraca uwagę na to, że trzeba zaakcentować, że Europejski Bank Centralny rozpoczął cykl obniżek stóp procentowych, Fed też zaczął, prezes NBP-u też mówi, że może w 25. Wracamy więc w okres dużej niepewności płynności, a to może powodować, że niektóre banki będą chciały upłynnić część portfeli. Cykl inwestycyjny spółek windykacyjnych też pokazuje, że są one przedrynkowym Eldorado, to powinno procentować w kolejnych latach. Dlatego uważam, że na Kruka trzeba patrzeć właśnie przez pryzmat dłuższego okresu. No, biorąc pod uwagę grupę Kruk, też niedawno był czat inwestorski na Stockwatchu i było pytanie odnośnie chociażby rynku amerykańskiego i prezes Kruka powiedział, że jeżeli chodzi o rynek amerykański, to największy rynek na świecie. Oczywistym jest, że chcielibyśmy go lepiej zrozumieć, może nawet w przyszłości także postawić tam operacje. Na tym etapie nie pracujemy nad niczym konkretnie, no więc może kiedyś w przyszłości, ale na ten moment cisza. Spółka też pytała właśnie o tym, że jakie najlepsze perspektywy ma w obecnym kwartale. No i mówią, że największą podaż widzimy w Europie Zachodniej, Polska, Rumunia też bardzo istotne rynki. I odnośnie Hiszpanii. Drugi kwartał w Hiszpanii negatywnie zaskoczył, pierwszy kwartał przyniósł pozytywne zaskoczenie. Patrząc w przyszłość, postrzegamy w biznes w Hiszpanii jako perspektywiczny, oczekujemy trendu wzrostowego. No ten trzeci kwartał według tego komunikatu, można powiedzieć, wpisuje się właśnie to, co mówi prezes. I odnośnie Francji. Rynek francuski ma być szansą, ma szansę być w najbliższych latach największym rynkiem na kontynentalnej części Europy pod względem NPL-ów, tak, czyli tych kredytów zagrożonych, z uwagi na jego wielkość pod kątem wielkości populacji, produktów dla konsumentów. No więc jak mówię, w tym momencie to jeszcze nie będzie jakiś taki istotny rynek w wynikach, ale w perspektywie 2, 3, 4 lat, no kto wie, myślę, że na pewno ciekawy, ciekawy krok. Czekamy na nową strategię. Do końca roku Kruk ma przedstawić właśnie nową strategię. Powiedzieli, że dużym jakby filarem takim tej strategii będzie rozwój technologiczny i tutaj będzie duży komponent przemiany technologicznej. Technologia będzie kluczowym elementem strategicznym rozwoju spółki Kruk. Chcą też skrócić lead time o jakieś 20%, no więc to jakby przeniesie się też na ograniczenie kosztów. Będziemy funkcjonować poprzez te same działania, tylko wykonywane w szybszych sekwencjach. I powiedział, że dziś mamy 12 milionów klientów, spodziewamy się, że w ciągu 5-6 lat będziemy mieli 20 milionów, no prawie podwojenie tego. Zobaczymy, czy rzeczywiście tak to będzie. Też tutaj była informacja o tym, że Kruk chce podwoić skalę biznesu w ciągu 4-5 lat. Ale o co tutaj chodzi? Chodzi o to, że od początku istnienia spółki przez 26 lat zainwestowali 15 miliardów. I teraz przez najbliższe 4-5 chcą zainwestować 15-17 miliardów, czyli przez najbliższe 5 lat chcą zrobić to, co w 26 lat. Ale to oznacza, że będą inwestować około 3 miliardy złotych rocznie w portfele wierzytelności. No tak to mniej więcej by wyglądało. Więc jakby wracając do tej naszej tabeli z Z tymi nakładami na portfele, to jest mniej więcej to, co robią w tym momencie, no bo zauważmy, jak podsumujemy sobie te 4 kwartały, chociażby 23 rok, no to mówimy o okolicach 3 miliardów złotych, więc jakiegoś takiego przeskoku prawdopodobnie tutaj nie będzie, przynajmniej ja w ten sposób na to patrzę. Przypominam, że oni mają politykę dywidendową, polityka dywidendowa wypłata co najmniej 30% skonsolidowanego zysku netto grupy Kruk, przypisanego akcjonariuszom jednostki dominującej, ale to ciekawe, ta polityka dywidendy obowiązuje do roku obrotowego kończącego się 31 grudnia 2024 roku, więc możliwe, że jakieś będą kolejne, znaczy będzie jakieś albo przedłużenie tej polityki, albo może jakieś ewentualne zmiany, zobaczymy, prawdopodobnie przy nowej strategii to poznamy, tak, no bo strategia ma być do końca roku, polityka dywidendowa obowiązuje do końca roku, więc jakby to się nam wszystko bardzo ładnie, bardzo ładnie spina. No, ktoś może powiedzieć, że minusem jest to, że z jednej strony mamy tutaj sytuację teoretycznie bardzo fajną, bo mamy Piotra Krupę, który jest prezesem spółki i też który jest akcjonariuszem spółki. Zauważmy, pan Piotr Krupa ma około 9%, wartość 730 milionów złotych, więc narzekać raczej nie może. Myślę, że do pierwszego mu starczy, jak przygarnie dywidendę, ale też minusem jest to, że często, może nie chcę powiedzieć często, ale od czasu do czasu są tutaj sprzedaże akcji przez prezesa. To jest zazwyczaj rozpatrywane negatywnie, tylko tutaj mamy wyjątkową sytuację. To znaczy pan Piotr Krupa jest też człowiekiem, który inwestuje w sztukę i potrafi sprzedać na przykład akcje za 2-3 miliony złotych, powiedzmy, no, które nie są istotne w jego całym udziale, jeżeli chodzi o Kruk, i kupić za to jakieś obrazy, jakieś dzieła sztuki, więc na to musimy być gotowi, przyzwyczajeni do tego, że coś takiego może być. Zresztą on ma taką galerię swoją Krupa Art Foundation i Krupa Art Gallery we Wrocławiu. Jeżeli ktoś jest z Wrocławia, zachęcam oczywiście do odwiedzenia. Przyznam, że jeszcze nie odwiedziłem, ale mam zamiar, także niedługo pewnie podejdę sobie tam i popatrzę, co tam jest i ile to pieniędzy kosztowało, ile to akcji trzeba było sprzedać, żeby takie wystawy zrobić. W każdym razie no to jest człowiek właśnie, który w tę sztukę inwestuje, także informacje o tym, że on sprzeda jakieś akcje, mogą tutaj być i zauważyłem, że ostatnio już nie wpływają jakoś negatywnie na kurs. No, kurs w tym momencie 422,20. Można powiedzieć, że od roku praktycznie jesteśmy na tym samym poziomie, ale myślę, że tutaj przy okazji prezentacji nowej strategii, jeżeli rzeczywiście ta strategia będzie interesująca, a zakładam, że tak, rynek może znowu wierzyć w Kruka i ja tutaj jestem właśnie w dłuższej perspektywie pozytywnie nastawiony. No też te ewentualne obniżki stóp procentowych, też to, że oni w ostatnich 2 latach bardzo mocno inwestują w te portfele, powinno przełożyć się na lepsze spłaty, lepszą EBITDA gotówkową w kolejnych kwartałach. Także ja w takiej perspektywie krótkookresowej, powiedzmy tych najbliższych miesiąca, dwóch, może tutaj jakoś strasznego wzrostu nie będzie, ale zakładam jednak, że jak sobie podsumujemy na przykład Kruka w roku 2026, to tutaj już czwórki z przodu nie będzie, tylko będzie wyżej. Oczywiście to jest moje prywatne zdanie. Możesz pisać w komentarzu, czy się z tym zgadzasz, czy nie, no bo ktoś może mnie skontrować zaraz, zaraz, że tu już jest tak duża skala tego biznesu, że nawet jakaś poprawa efektywności no nie będzie taką poprawą bardzo mocną, to znaczy nie będzie tutaj jakichś takich bardzo mocnych wzrostów rok do rok do roku ze względu na skalę działalności. Rzeczywiście może być to pewien problem, no z drugiej strony jednak te nakłady na portfele wierzytelności były tak duże, że i liczę tutaj na mocniejsze, mocniejsze wzrosty. I w ten sposób właśnie patrzę na spółkę Kruk. Przypominam jeszcze raz o jutrzejszym webinarze, godzina 18, wtorek, będzie webinar na kanale Rankia Polska. Porozmawiamy o ciekawych spółkach na końcówkę 2024 roku. I przypominam też o partnerze dzisiejszego odcinka Made in Wrocław, Gala Expo 24 października we Wrocławskim Centrum Kongresowym w kompleksie Hali Stulecia, gdzie będzie właśnie można zobaczyć różne ciekawe moim zdaniem spółki. Też będziemy mogli zobaczyć prawie najlepszą drużynę Ekstraklasy WKS Śląsk Wrocław. No mam nadzieję, że do tego 24 cokolwiek wygrają, chociaż zobaczymy. W każdym razie zachęcam, zapraszam wszystkich, a ja za dzisiaj dziękuję, standardowo życzę samych zysków i napisz w komentarzu, co ty myślisz o spółce Kruk. Dzięki bardzo, trzymaj się, cześć.